Wtedy wszyscy chcą ją nagle otwierać, no bo zaraz się zrobi jej mało, itemy będą drogie, wszyscy chcą w nią inwestować, więc na serio wiele osób się na to rzuca. I oczywiście ja grałem pod wypadnięcie. Co oznacza u mnie gra pod wypadnięcie? To, że po prostu sprzedaję ją wtedy, kiedy nadchodzi największy hype. Hype nadchodzi wtedy, kiedy w eter leci informacja, że skrzynka została wywalona. Wtedy wszyscy chcą ją nagle otwierać, no bo zaraz się zrobi jej mało, itemy będą drogie, wszyscy chcą w nią inwestować, więc na serio wiele osób się na to rzuca. I widać to po wykresie i ja sprawdziłem to, jak działało to w przeszłości i wyglądało to mniej więcej tak samo. To jest reakcja, którą da się przewidzieć. Jest to reakcja, która się powtarza. Jest to cykliczne, że na początku te wszystkie wzrosty tych skrzynek po wypadnięciu są absurdalnie wysokie i są wręcz niezrozumiałe. Później mamy naprawdę długi spadek. Ja mówiłem to wtedy w tym filmie, gdzie mówiłem o sprzedaży tej skrzynki.